Witam, witam w pogadankowym filmu, w pogadankowym filmu, w pogadankowym filmie. Jestem, słuchajcie, w swoim domu rodzinnym, więc mamy zupełnie inne otoczenie. I mój dzisiejszy film, jak pewnie widzicie, będzie dotyczył wiosennych inspiracji na różne projekty, czy to na drutach, czy to na szydełku, czy to ubrań, dodatków, wszystkiego, <laughs> co po prostu mam na Pinterestie. To są rzeczy, które na przykład albo robię, albo już zrobiłam, albo planuję zrobić, albo nie planuję zrobić i pewnie nie zdążę ich zrobić, ale może Was zainspiruję. Więc to jest kilka takich e, rzeczy, które mi się osobiście bardzo podobają i chciałabym się z Wami podzielić, bo no podejrzewam, że każdy z nas zbiera troszkę takie inspiracje. No, a ja właśnie chcę troszkę podzielić się tym, jakie ja mam inspiracje i być może też Was coś zainteresuje. Boże, się zapowietrzyłam, nie wiem <laughs> czemu. Okej, więc zaczniemy sobie może od dodatków do domu. I tutaj w, z tej kategorii mam dosłownie jedną propozycję. I to jest, słuchajcie, to są właśnie te podkładki w kształcie kwiatka. Ja je robiłam w zeszłym roku i ja je po prostu uwielbiam. Ja Wam podlinkuję na dole tutorial, z którego ja korzystam. To jest polski tutorial, więc pytacie się mnie <laughs> czasem o ten tutorial, szczególnie na TikToku, ale no nie będę go odtwarzać, bo to jest czyjaś praca, więc Wam podlinkuję po prostu w opisie ten tutorial, żebyście mogli sobie odtworzyć, jeżeli chcecie. No, ale w każdym razie te podkładki to jest w ogóle dla mnie złoto. To było jedno z pierwszych rzeczy, które robiłam i akurat się troszkę nad nim męczyłam, jako że byłam początkująca, bo tam pracujemy w okrążeniach i troszkę się gubiłam w liczbie oczek i, i w ogóle, <laughs> także nie było to takie proste, jakby się mogło wydawać, ale ostatecznie zrobiłam cztery, cztery, tak, cztery takie podkładki. I je uwielbiam i one, ja nie mogę się ich pozbyć, bo po prostu są moje ukochane podkładki, kocham je i zostawiam Wam linka do zrobienia ich w opisie. Nie wiem, co mi się dzieje, ale jestem jakaś eh, taka zapowietrzona. E, I słuchajcie, d- przejdziemy sobie do dodatków. Jeżeli chodzi o dodatki, mam tutaj kilka rzeczy. Na pewno myślę o tej, nie wiem, to jest bandana, opaska, chustka na głowę. Więc to jest troszkę taki projekt wiosenno-letni, można powiedzieć, ale już myślę, że na taką troszkę późniejszą wiosnę będzie idealny. Ja mam, słuchajcie, nawet zapisany wzór, więc na pewno będę chciała go wykonać i ten wzór znajdziecie na hobby. Ja Wam też go podlinkuję, bo to jest darmowy wzór, więc tam dosłownie tylko dodając swojego maila możecie sobie ten wzór pobrać. W ogóle mam takie dziwne światło teraz, bo wyszło słońce, no ale dobra. Więc możecie sobie wtedy ten wzór pobrać i sobie zrobić. Tam jest akurat wzór właśnie chyba w słoneczniki. No ale jak już opanuję, jak to robić, to prawdopodobnie po prostu zrobię też inne wzory. No ale zacznę sobie właśnie od tego, więc to nie będzie rzecz, która będzie u mnie, bo też, też na pewno opowiem Wam o rzeczach, które sama będę tworzyć i które będą się tutaj u mnie pojawiać, ale ja mam właśnie zapisany wzór, który porzuciłam na jesień w zeszłym roku, głównie dlatego, że no nie przyda mi się to na jesień, więc nie czułabym jakiejś satysfakcji z tego. Więc zostawiłam to na, na wiosnę i to jest właśnie projekt, który na pewno zamierzam wykonać albo pod koniec wiosny, albo jakoś na początku lata. To tutaj e, w sumie to mogłabym zaliczyć do rzeczy do domu, no ale dobra, ale chodzi o tą podusię kwiatka. To jest podusia, którą znajdziecie w ostatnim tutorialu, także w mniejszej wersji na pewno, w dużo mniejszej wersji. E, ale no, może zrobię jeszcze większą, no ale na tutorial nie robiłam też takiej dużo większej. No ale jest to taka dosłownie malutka podusia, którą można sobie na przykład wrzucić pod głowę, jak gdzieś leżymy czy coś i po prostu ten wzór kwiatka, tak się w nim zakochałam, że wiedziałam, że muszę go odtworzyć i dlatego też go zrobiłam i zrobiłam go całkowicie sama. Myślę, że są rzeczy, które mogłabym tam dopracować, więc następnym razem jak będę takiego kwiatka robić, może zrobię po prostu wtedy na niego wzór i zrobię po prostu większą wersję, bo byłoby mi bardzo ciężko nagrać tutorial na tak dużą rzecz, więc um, no dopiero gdzieś tam wchodzę w ten świat nagrywania tutoriali i cały czas kombinuję, jak można zrobić coś inaczej, lepiej, gorzej, nie gorzej, w sumie nie, ale po prostu <laughs> inaczej i jakoś to udoskonalić, więc na razie takie dłuższe tutoriale to byłoby dla mnie za dużo. No, um, więc, więc tak, no ale na pewno na to tutorial na mniejszego kwiatka możecie znaleźć u mnie na kanale, też Wam go podlinkuję w opisie. No a być może właśnie stworzę jeszcze takiego większego, chociaż nie wiem, czy nie będę chciała sobie zostawić właśnie przestrzeni na troszkę inne projekty. Jeżeli już tego kwiatka mam zrobionego, nawet jeżeli jest mniejszy, no to wiecie. Z dodatków to jest nerka. Ja w ogóle bardzo lubię nerki, bo często mam ze sobą jakieś małe rzeczy, wiecie, jakaś pomadka do ust, zwykły telefon, nie wiem, tam jakaś gotówka, coś tam, klucze. To są takie rzeczy, które lubię mieć przy sobie, a nie, mam na przykład, nie wiem, małe torebeczki, ale one nie są takie już super wygodne, więc chciałabym sobie właśnie taką nerkę zrobić, co też może być dla mnie wyzwaniem, bo chciałabym, żeby ta nerka była na zamek. No tutaj akurat widzicie właśnie w takim wzorze, może nie wiem, czy koniecznie w takim wzorze, ale no na pewno byłoby to fajne wyzwanie i chciałabym taką mieć, bo byłaby bardzo wygodna dla mnie. Więc Kto wie, być może prędzej czy później pojawi się jakiś tutorial albo jakiś wzór na taką nereczkę, albo po prostu będę szukać jakiegoś wzoru i wtedy no, prawdopodobnie będę Was informować na Instagramie o tym, gdzie możecie to znaleźć, albo będziecie się mnie pytać, to wtedy Wam będę linkować, zobaczymy. Ale tak, to jest taki kolejny projekt, który Wam tutaj zostawiam w ramach inspiracji. Jeżeli lubicie nerki i nosicie nerki, no to myślę, że fajna sprawa. Ale będąc przy torebkach, na pewno też strasznie podoba mi się ten projekt. Generalnie te wszystkie rzeczy są z mojego Pinteresta. No i tutaj widzicie, jest też podlinkowany wzór. Ja Wam podlinkuję tego pina, bo ja nie wiem, co jest pod tym linkiem, pod tym pinem. Nie sprawdzałam, po prostu zapisałam to na tablicy, bo mi się spodobało, ale sam motyw tych kwiatuszków ogólnie strasznie mi się podoba, więc chciałabym opanować zrobienie takiego kwiatuszka i dowiedzieć się, jak go w zasadzie zrobić. Myślę, że to byłaby bardzo, bardzo fajna umiejętność, która by się przydała do różnych projektów i do różnych wzorów, niekoniecznie samej torebki, ale jest tak oryginalna, tak wiosenna, tak świeża, że no to jest kolejna rzecz, którą muszę zrobić. Jakby wybrałam dosłownie kilka takich najciekawszych projektów, do których mnie, do których mnie najbardziej ciągnie, chociaż no tych rzeczy jest tak dużo, że na pewno nie będę w stanie zrobić wszystkiego, ale bardzo możliwe, że to będzie rzecz, którą zrobię. I a propos torebek, mam jeszcze właśnie bardzo dużo t-shirtowej włóczki u siebie, więc na pewno to będzie rzecz, którą będę robić, czyli właśnie taka t-shirtowa torebka. Mam kilka właśnie takich fasonów zapisanych. Tutaj akurat wrzucam Wam jeden przykładowy, który mam na Pinterestie, ale no na pewno mam kilka właśnie takich projektów w planach. Strasznie mi się podobają te torebki, w ogóle to połączenie kolorów, więc na pewno będę jeszcze takie torebki robić. Póki co zrobiłam jedną i ją robiłam ze wzoru i to też Wam podlinkuję w opisie, bo to jest wzór, który kupiłam na Etsy. No, ale tą torebkę chciałabym zrobić sama, więc jeżeli będzie taki moment, że się za nią zabiorę, to prawdopodobnie zrobię tutorial. Myślę, że prędzej tutorial niż wzór, także to jest na pewno rzecz, którą mam w planach i wiem, że na pewno ją zrobię, ponieważ mam dużo tej t-shirtowej włóczki, więc na pewno będę się za torebki zabierać. Mam to zapisane na swojej liście to do, bo mam taką listę rzeczy włóczkowych projektów do zrobienia i to jest jedna rzecz z takich najbliższych projektów, <laughs> więc na pewno e, zajmę się tym. Przedostatnia rzecz, jeżeli chodzi o akcesoria, to jest scrunchie i to jest też e, rzecz, na którą będzie tutorial na moim profilu, ponieważ ostatnio sobie właśnie tak myślałam, co mam zrobić ze skrawkami jakichś włóczek, które mi pozostawały z jakichś czapek, z jakichś innych projektów i już nic za wiele z nimi po prostu nie jestem w stanie zrobić i to mi leży i nie wiem, co mam z tym zrobić, więc pomyślałam, że właśnie zrobię takie kolorowe scrunchie i na pewno właśnie w tym miesiącu planuję zrobić tutorial na tego scrunchie, więc myślę, że możecie się tego spodziewać prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnego poślizgu, ale ogólnie wszelkiego rodzaju właśnie takie scrunchie mi się strasznie podobają i myślę, że to jest bardzo dobry sposób, żeby wykorzystać resztki włóczek, bo do tego nie potrzeba dużo włóczki, a jednak można troszkę te swoje zapasy skurczyć i ja właśnie mam w tym miesiącu, w tym miesiącu, nie wiem, czy w tym miesiącu, czy na przestrzeni najbliższych miesięcy, plan troszkę skurczyć swoją kolekcję i właśnie wykorzystać te włóczki, które mam, czyli pokończyć projekty, które mam i zaraz też do nich dojdę, bo ponieważ to też są właśnie takie moje wiosenne inspiracje, bo jest wiele włóczek, które kupiłam na jeszcze tak, taką późn-, późnym latem w zeszłym roku. No i tak mi zostały na tą wiosnę, bo zwyczajnie gdzieś tam wolałam zająć się bardziej takimi jesiennymi, zimowymi projektami niż kończyć te letnie, wiosenne. Więc tak, scrunchie jest kolejne na liście i ostatnia rzecz to jest kapelusz. I słuchajcie, ja miałam podejście do tego kapelusza trzy czy cztery razy i za każdym razem wychodził za duży, za mały, więc za każdym razem wychodził źle. I moim challenge'em na tą wiosnę to, żeby zrobić go w końcu dobrze i żeby on pasował na moją głowę. Ja wam nie podlinkuję tutaj żadnych, nie wiem, materiałów do tego, bo ja robiłam naprawdę raz z tutorialu, raz z jakiegoś wzoru, za każdym razem po prostu nie był trafiony, więc i mam kupioną jeszcze z zeszłego roku lnianą włóczkę, szczególnie właśnie celowo pod ten materiał, bo robiłam z bawełny, robiłam też z wełny, w ogóle to nie ma sensu, żeby go robić z wełny, bo on był bardzo ciepły wtedy ten kapelusz, chociaż wyglądał spoko, ale się rozciągnął, bo go nie zablokowałam, bo jeszcze nie wiedziałam, jak się blokuje rzeczy i że trzeba blokować rzeczy, także to był mój problem. Także teraz mam kupioną lnianą włóczkę właśnie szczegół- celowo pod ten kapelusz i zamierzam ten kapelusz w końcu zrobić i żeby on był dobry i żeby on pasował, żeby był fajny, przewiewny, a nie, że on po prostu jest za duży na mnie, bo za każdym razem tak to się kończyło, <laughs> więc nie wiem, czy znajdę właśnie jakiś wzór, czy będę sama kombinować. Jeszcze nie mam na to kompletnie planu, ale wiem, że to jest mój cel. Niekoniecznie taki w tych kolorach, ale po prostu, wiecie, ten fason po prostu tego kapelutka koniecznie chcę zrobić. No i teraz przejdziemy sobie do pluszaków, zanim przejdziemy do ubrań. Tutaj jest rzecz, którą też Wam podlinkuję, tego pina. To jest taka gąska chyba? Kaczuszka? Nie wiem, ale jest przesłodka i widzę, że jest free pattern napisany na tym, więc zamierzam ją zrobić. Tutaj widzę, że ona jest zrobiona z takiej puchatej włóczki. Właśnie niedługo będę zabierać się za serię wiosennych pluszaków, bo tak lubię robić je tematycznie i tak właśnie, żeby te pluszaki były trochę taką przerwą od tych moich większych projektów, więc zapewne niedługo um, zabiorę się za to. No i w zasadzie wszystkie pluszaki, które mam takie zapisane na mojej wiosennej liście, to są pluszaki, na które mam upatrzone wzory, więc ja Wam je na pewno też będę linkować w opisie.
Ale tak, to jest właśnie kaczuszka, która no totalnie jest wiosenna i po prostu skradła moje serducho w stu procentach. Kolejna rzecz to są gąski. Tutaj mam dwa przykłady takich gąsek. Są przeurocze, ja nie wiem, ja mam ten motyw gąsek, kaczuszek, po prostu tak mi się podoba. Ja znalazłam właśnie taki wzór na Etsy, albo nawet kilka wzorów, nie pamiętam teraz, ale na pewno Wam je podlinkuję, tak jak wszystko, w opisie, więc będziecie mogli sobie zerknąć. Na pewno będę je wtedy z tych wzorów robić, bo jeżeli są wzory, no to będzie mi łatwiej, nie będę musiała kombinować sama, a też te wzory miałam już upatrzone dużo wcześniej, więc spoko. Pluszaków to są takie moje top dwa. Na pewno znalazłabym coś jeszcze, pewnie mam coś zapisane na Etsy jeszcze z takich rzeczy, ale to są takie pluszaki, które chodzą za mną już długi czas, więc na pewno się za nie w najbliższym czasie zabiorę. Więc możemy sobie w takim razie płynnie przejść do ubrań i tutaj mam dość sporo inspiracji. Na pierwszy ogień idzie ten top i to jest top, który zaczęłam robić. Zaczęłam robić w innych kolorach, bo tutaj mamy biało-czerwony, ja zrobiłam różowo-czerwony, więc to będzie taki jaskrawy, intensywny kolor. No i zrobiłam dosłownie pół chyba dolnego paska i, i tyle, więc niewiele, no ale yy, no, no tak, to był właśnie jeden z tych projektów, który zostawiłam sobie na wiosnę, więc yy, mam włóczki, mam wszystko, tylko muszę się za to zabrać i też planuję Wam udostępnić tutorial na ten, ten topik, bo on generalnie jest dość prosty, tylko zabawa jest z tym, że robię go do, z dość cienkiej włóczki i małego, mniejszego dużo szydełka, głównie po to, żeby były jak najmniejsze przerwy i żeby był jak najbardziej ściśnięty, no bo jednak to jest top, nie chcę, żeby on prześwitywał, więc tak, na pewno taki tutorial będzie, możecie się spodziewać, mam plan jeszcze w tym miesiącu. Zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie, ale taki jest plan. Kolejna inspiracja to jest ten taki dziurawy sweter. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale jeżeli gdzieś tam siedzicie w tym kontencie szydełkowym, to na pewno ją kojarzycie, bo ona ma też swoją markę, jeżeli chodzi o włóczki. I ona też na swoim YouTubie udostępniła tutorial na ten sweterek, więc ja mam też go gdzieś zapisanego, a też Wam oczywiście podlinkuję. Więc na pewno chcę się z niego zabrać, bo myślę, że to jest taka fajna rzecz, żeby się tak okryć i tak, no tak delikatnie okryć, wiecie, w takie cieplejsze dni taka, takie delikatne, przewiewne okrycie jest naprawdę spoko. Także to jest właśnie, na początku pamiętam, że te sweterki nie do końca mi się podobały w tym stylu, ale ostatecznie jakoś im tak dłużej one mi się przywijały, to bardziej zaczęły mi się podobać i aktualnie jestem na etapie, że chcę go zrobić. Kolejna inspiracja to jest ta koszula, to jest yy, projekt zaczęty też. To jest projekt z tych zaczętych w zeszłym roku. Tutaj planuję zrobić na niego wzór, bo tutaj będzie to bardziej skomplikowane. No, ale to będzie projekt na szydełko i jest on już zaczęty, ale to dosłownie taki początek, początek, więc nie wiem, Nie wiem, czy ja po prostu tego nie rozpruję i nie zacznę od nowa, bo tam niewiele zdążyłam zrobić. Bardziej zaczęłam go, bo czekałam na jakieś tam włóczki do brakującego, brakujące włóczki do jednego z projektów wtedy, jak to robiłam. To było lato, jakaś taka końcówka. No więc teraz to będzie czas, żeby do tego projektu wrócić. I mam nawet kupione guziki, mam kupione włóczki, mam ogarnięte wszystko, tylko muszę do tego usiąść. I to jest ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o... Nie. Ale tak, to jest też bardzo piękny sweterek. Bardzo podoba mi się właśnie ten motyw takiego wiązania tutaj i na pewno w tym stylu coś będę chciała zrobić. Nie wiem, czy tutaj chyba... Nie wiem, czy to jest robione na szydełku, chyba na szydełku. Jeszcze nie wiem, czy to będzie projekt, który będę chciała zrobić właśnie na drutach czy na szydełku, ale na pewno coś w tym stylu planuję właśnie wykonać, bo to też jest właśnie taki leciutki jednak sweterek, króciutki, takie do narzucenia na siebie, więc strasznie mi się ten motyw podoba. I to jest na pewno rzecz, którą też będę chciała na wiosnę zrobić. Kolejna rzecz to jest taki sweterek, który też jest jednak dość cienki. On jest chyba robiony na szydełku, a golfik chyba na drutach, ale nie jestem pewna. Może i nie. Nie jestem pewna, ale strasznie podoba mi się ten motyw właśnie takich linii, wiecie. E, jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Nie mam pojęcia, ale jakoś do tego dojdę. Jakoś się tego nauczę. Więc jeszcze nie wiem, czy to będzie projekt, który będę robić na szydełku, czy to będę robić na drutach. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia też, kiedy go będę robić, ale no jest to rzecz, którą, która mi się podoba i chciałabym to opanować i tego się nauczyć i wiedzieć, jak to zrobić. Także na pewno to będzie rzecz do opanowania. Kolejna rzecz, ten przepiękny kardigan. To jest kardigan, nad którym aktualnie pracuję. Więc już zaczęłam, będę go robić sama, będzie na niego wzór. To jest generalnie dość prosty wzór. Jak już zrobiłam swój pierwszy zwykły sweter w stylu set, set in, set in chyba tak się nazywa, czyli że nie reglanowy, tylko że rękawy są przyszyte tak jak tutaj. Już wiem po prostu, jak to funkcjonuje, więc zdecydowanie łatwiej mi się pracuje nad tym kardiganem. I na pewno będę robić właśnie na niego wzór. To jest wzór taki pierwszy, który teraz mam na oku, czyli no... Mm, co mogę powiedzieć? No po prostu nad nim pracuję aktualnie, więc na pewno teraz się pojawi i wybrałam akurat takie bardzo ładne wiosenne kolory, więc się strasznie nie mogę doczekać, aż go zrobię, bo a, jest przepiękny. Już moja mama też przyuważyła, że go robię i stwierdziła, że chce taki sam. Także będę robić nawet dwa. No <laughs> i ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o ubrania, to są właśnie takie luźne spodnie. Ja generalnie, jeżeli też obs- obserwujecie mnie jakiś czas, jeżeli oglądacie moje vlogi, no i generalnie pracuję w domu i dużo czasu spędzam w domu, albo raczej w takich luźnych rzeczach. No teraz siedzę przy was w dresie i Tak to wygląda. Więc takie luźne ubrania są dla mnie cudowne i ja właśnie bardzo lubię takie luźne spodnie do chodzenia po domu, więc coś takiego chciałabym sobie zrobić w takiej właśnie długiej wersji jak tutaj, ale też krótkiej właśnie na lato, wiosnę, kiedy będą takie na przykład większe upały, będzie ciepło, więc to jest na pewno rzecz, którą będę robić. I chyba będę robić ją ze wzoru, ponieważ chciałabym ją zrobić na drutach. To jest jednak taka rzecz, której ja jeszcze nie robiłam na drutach, więc na pewno raczej kupię sobie jakiś wzór, żeby po prostu zobaczyć, jak to działa, taki schemat w ogóle, jak to wykonać. I wtedy na przykład jakbym kupiła wzór na, nie wiem, długą, krótką wersję, no to już wiedziałabym, jak zrobić drugą wersję. Także tak, taki, taki jest plan. No i to by było na tyle. Widzę, że sporo tego materiału wyszło. To by było na tyle, jeżeli chodzi o takie kluczowe inspiracje. Zostawię Wam też linka do swojej tablicy na Pinterestie, także możecie zobaczyć, co tam jeszcze ciekawego mam. No i co? Miłego tworzenia Wam życzę. Mam nadzieję, że te inspiracje trafiają w Wasze gusta i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie.